Dzień dobry, witajcie na kanale Interesujące Pojazdy. Dziś postaram się w telegraficznym skrócie przedstawić bardzo ciekawy pojazd, jakim niewątpliwie był Jelcz sześćset dwadzieścia w wielu wariantach. Dla wielu była to jedna z najbardziej udanych ciężarówek Jelcza poprzez swoją funkcjonalność i wykonanie. Dziś ten aspekt przeanalizujemy i postaram się przybliżyć Wam ten pojazd. Zapraszam na materiał. Na początku lat dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku pojawiła się pilna potrzeba unowocześnienia dotychczas produkowanych pojazdów. Wymogi techniczne oraz rosnące oczekiwania rynku wymusiły poprawę zarówno jakości, jak i samej konstrukcji pojazdów. W odpowiedzi na te wyzwania opracowano plan modernizacji rodziny pojazdów Jelcz sześćset dwadzieścia, czego efektem było wprowadzenie do oferty nowych wersji wyposażonych w istotne ulepszenia techniczne i eksploatacyjne. W zmodernizowanych modelach dostępnych w latach dziewięćdziesiątych zastosowano nowocześniejsze silniki osiągające moc w zakresie od dwustu czterdziestu trzech do dwustu osiemdziesięciu koni mechanicznych. Także jednostkę marki Steyr o mocy trzystu dwudziestu koni mechanicznych. Do współpracy z silnikami przewidziano skrzynię biegów F P S Tczew. Dodatkowo skrzynie mogły być wyposażone w przystawki odbioru mocy umożliwiające rozszerzenie ich funkcjonalności. Z kolei do współpracy z jednostką napędową Steyr zastosowano szesnastobiegową synchronizowaną skrzynię przekładniową Z F. Istotną zmianą było również zastąpienie dotychczas używanego węgierskiego mostu napędowego Raba poprzez nową konstrukcję opracowaną w jelczańskich zakładach samochodowych. Co ciekawe, nowy most napędowy bazował na rozwiązaniach stosowanych w autobusach. Równocześnie wprowadzono też ulepszenia zwiększające komfort i bezpieczeństwo kierowcy. Kabina modelu sto trzydzieści cztery R została udoskonalona pod względem jakości wykonania, izolacji akustycznej oraz zabezpieczenia antykorozyjnego. Oprócz standardowych siedzeń wyposażonych w regulację kąta oparcia, nachylenia poduszki, wysokości ustawienia wzdłużnego oraz dostosowania do masy kierowcy, zastosowano także nowocześniejszą generację siedzeń z zawieszeniem pneumatycznym, dzięki czemu nowy model oferował automatyczną regulację w zależności od masy użytkownika oraz funkcję automatycznego powrotu do pozycji dolnej, co znacząco zwiększało komfort jazdy. Dodatkowo siedzenia zostały wyposażone w zagłówki oraz pasy bezpieczeństwa, co też zwiększyło komfort i bezpieczeństwo pracy kierowcy. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku wprowadzono także regulację wysokości i kąta nachylenia kierownicy oraz jej blokadę. Model Jelcz C sześćset dwadzieścia mógł być wyposażony w nowoczesną kabinę kierowcy, której wnętrze można było dostosować do indywidualnych potrzeb. Wśród dostępnych udogodnień znajdowały się między innymi górna półka, radioodtwarzacz, siedzenia z pneumatyczną amortyzacją, elektryczne podnośniki szyb oraz praktyczne schowki z pokrywkami i półkami.
Komfort podróży zwiększały także zasłony otaczające kabinę, leżanki, schowek na ubrania, a także wyposażenie dodatkowe, takie jak dwupalnikowa kuchenka gazowa, lodówka czy schowek na tunelu silnika. Dla poprawy warunków pracy i eksploatacji pojazdu przewidziano również system ogrzewania powietrznego oraz zabezpieczenie antykorozyjne. Możliwe było także zamontowanie licznych elementów dodatkowych, takich jak chociażby dachowy deflektor, klimatyzator Webasto, dodatkowe lusterka, plastikowe owiewki boczne czy estetyczne zawieszenie kabiny. Dodatkowe opcje obejmowały również niezależne ogrzewanie Webasto, przekręcane błotniki, nakładki na stopnie, zamykany na klucz korek wlewu paliwa oraz układ centralnego smarowania. Produkcja wersji skrzyniowej S sześćset dwadzieścia została zakończona na przełomie lat tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim i tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym. Wówczas rozpoczęto wytwarzanie nowego modelu Jelcza sześćset dwadzieścia dwa, który zastąpił dotychczasowy pojazd w ofercie producenta. Na przełomie lat tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym i tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym fabryka Jelcz stanęła przed koniecznością unowocześnienia produkowanych dotychczas ciągników siodłowych. Przez co też w ofercie do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku pojawiły się dwa nowe modele: Jelcz C sześćset dwadzieścia łamane na trzy oraz Jelcz C sześćset dwadzieścia łamane na cztery. Natomiast kolejną modernizację przeprowadzono w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim. Wprowadzono wtedy do sprzedaży wersję Jelcz C sześćset dwadzieścia łamane na siedem, wyposażoną w turbodoładowany silnik z układem chłodzenia powietrza doładowanego. Zmiany objęły również wyposażenie zewnętrzne pojazdów w postaci chociażby dachowego deflektora bryłowego, deflektora zderzaka przedniego oraz błotniki wykonane z wytrzymałego tworzywa sztucznego. Na życzenie klienta istniała też możliwość zamówienia ogumienia bezdętkowego. Rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty czwarty przyniósł wycofanie z oferty modelu Jelcza C sześćset dwadzieścia łamane na trzy, który był napędzany najsłabszym dostępnym silnikiem. Do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku w sprzedaży pozostały już tylko wersje Jelcz C sześćset dwadzieścia łamane na cztery oraz Jelcz C sześćset dwadzieścia łamane na siedem. Ostatecznie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku z oferty zakładów Jelcz usunięto również wariant wyposażony w jednostkę napędową austriackiej firmy Steyr. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku jelczańskie zakłady samochodowe rozpoczęły seryjną produkcję ciężarówki Jelcz S sześćset dwadzieścia W W. Pojazd był napędzany polskim silnikiem o mocy dwustu czterdziestu trzech koni mechanicznych. Pierwsza istotna modernizacja nastąpiła w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku, kiedy wprowadzono zmodernizowaną jednostkę napędową, której moc wzrosła do dwustu osiemdziesięciu koni mechanicznych. To znacząco poprawiło osiągi tego pojazdu. Nadto wspomniany model otrzymał nowo zaprojektowany most napędowy, wyposażony w blokady mechanizmu różnicowego. Mimo tych ciekawych usprawnień liczba wyprodukowanych egzemplarzy z tymi konfiguracjami podzespołów była stosunkowo niewielka.
Przełom nastąpił pod koniec tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku, kiedy do produkcji trafiła nowa odmiana Jelcz S sześćset dwadzieścia W W łamane na siedem. Tutaj pojawił się silnik o mocy trzystu dwudziestu koni mechanicznych, który współpracował z szesnastobiegową skrzynią przekładniową Z F, a dzięki zastosowaniu bardziej wydajnej jednostki napędowej dopuszczalna masa całkowita zestawów zwiększyła się o dwie tony, tym samym osiągając wartość aż trzydziestu ośmiu ton. Oczywiście mowa tutaj o konfiguracji samochód plus naczepa. Wprowadzone zmiany sprawiły, że ten model stał się bardziej konkurencyjny i lepiej dostosowany do rosnących wymagań rynku transportowego. Według opinii wielu specjalistów Jelcz S sześćset dwadzieścia W W był jednym z najlepszych ciężarówek J Z S w latach dziewięćdziesiątych. W ramach dalszej modernizacji fabryka opracowała bogate jak na ówczesne standardy wyposażenie dodatkowe. Oprócz nowoczesnej jednostki napędowej pojazd mógł zostać wyposażony w układ A B S oraz tachograf, co zwiększało bezpieczeństwo i funkcjonalność pojazdu. O popularności tej wersji świadczy fakt, że wspomniany Jelcz z jednostką Steya był produkowany aż do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku. Jelcz produkował również swoje ciężarówki w wariancie z żurawiem hydraulicznym oraz oferował różne warianty skrzyń ładunkowych. Pojawiało się również wiele podwozi pod zabudowy specjalistyczne, między innymi mówimy tutaj o cysternie pojemnością zbiornika do jedenastu tysięcy litrów. Jego napełnienie zajmowało zaledwie dwanaście minut, a opróżnienie już tylko sześć minut, lecz niestety nie podjęto próby seryjnej produkcji tej konkretnej wersji. Dziękuję za Waszą uwagę i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Dzięki, cześć!